Dzień doberek. Pora do pracy wyruszyć. Jest za piętnaście szósta. No i trochę wcześniej wyszedłem. Jedziemy znowu oponki, tam gdzie wczoraj. A tu stoi fura. Całkiem się wtopiła w tłum. A dlaczego tym przyjechałem do domu? A o tym za chwilę. Jak już się ruszy, najpierw trzeba na młotkach postać. Paliwa nikt nie zajebał. Dobra, pora jechać, bo jest za pięć szósta. Już wam mówię, dlaczego przyjechałem tym samochodem do domu. Normalnie nigdy w życiu bym nie chciał sobie wziąć tego samochodu ze sobą. Dlatego, że wiadomo, no jest problem z zaparkowaniem. Tutaj nie ma jakoś specjalnie dużo miejsca. Jadę sobie tu, bo jedzie za mną Gozio, on jedzie tam do domu startów z tyłu. On sobie pojedzie, ja sobie tu cofnę. Nic tam nie jedzie. Jest problem ogólnie. To dla mnie najlepszym rozwiązaniem byłoby wzięcie naczepy ze sobą i, i stąd jechać prosto do firmy, do której mam jechać na rozładunek. No bo jest to akurat stąd po drodze, także i tak, i tak będę blisko tej mojej miejscowości później przejeżdżał. No i stąd właśnie byłoby to lepsze. Natomiast tutaj, jak widać, nie ma gdzie postawić. No, miałem szczęście, że przyjechałem i było wolne miejsce, że ciężarówkę w ogóle, ko- kobyłkę, kurde. Mojego, kurde, barana było gdzie postawić. To chociaż tyle fajnego, że nie musiałem nigdzie szukać. A tak to musiałbym naczepę gdzieś indziej zostawić, a załadowana oponami. Wiecie, zobaczyłby ktoś, że jest jakiś Zaplombowany towar. A jakby stało w ubocznym miejscu, no co? I złodziejaszek podjedzie z nożycami, czy też z jakąś szlifierką na szybko ciachnie, otworzy, zobaczy cały konton-, kontener opon i zaraz kolesi, wiecie, nawet jakby nie mieli kurde do czego całego towaru wziąć, to kilka razy jakimś busikiem czy czymś obrócą, oni zarobią, a ja będę miał problemy, nie? Dlatego mówię do szefa, że myślałem wziąć, ale mówię, nie ma gdzie, mówię, nie ma takiego miejsca bezpiecznego, gdzie by było coś widać i tak dalej. Więc mówię, nie biorę ten, mówię, pojadę i, i wrócę z powrotem. A dlaczego wziąłem ciągnik? No dlatego, że e, w moim samochodzie drażni mnie kierownica, bo tam była wyobcierana w paru miejscach. Jeszcze kupiłem środek do czyszczenia, który doprawił to. Wiecie, jak jest gdzieś tylko gdzieś schodzi skóra i przejedziecie jakimś mocniejszym detergentem, to już jest kaplica. No i ściągnąłem wczoraj kierownicę. Przyjechał kumpel, dałem mu, ma dzisiaj zawieźć, po, na ósmą miał być, ale mówi, że musi dzieci zawieźć do przedszkola i jak będzie wracał, to podjedzie, to tam piętnaście dwadzieścia minut później jak zawiezie, to się nic nie stanie. No i oni tą kierownicę dzisiaj mają obszyć. Jak obszyją kierownicę, to mi zadzwonią. I teraz właśnie tam, gdzie jadę, to jest, można powiedzieć, po drodze, jak się wraca stamtąd. I teraz jest pytanie, bo ja tam mam być na ósmą. I wczoraj było tak, że mnie rozładowywali, jak Krzysztof czekał, a dzisiaj z Krzysztofem jedziemy również we dwóch. No i plan jest taki, ja mówię, Krzysztof, to ty pójdziesz pierwszy się zameldować. I jak będzie tak, że będą osobno ładować, no to zrobimy tak, że ty podjedziesz pierwszy pod rampę, a ja zaczekam te dwie godziny i wtedy jak będę wracał, to już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ta kierownica by była zrobiona. No jak nie, no to będę musiał później specjalnie po tą kierownicę, kurde, pojechać, nie? Także mam nadzieję, że dobiorą kolor skóry dobrze, bo to akurat przy jasnej, wiecie, jak jest ciemna skóra, to tam jest kwestia tylko tego, czy ona jest z odpowiednią strukturą, czy gładka i tak dalej, i tak dalej. Ja wziąłem sobie boki perforowane, a tutaj normalnie. Mam nadzieję, że będzie kolor dobrze dobrany i że nie będzie jaj e, z tym, że jakoś słabo przeszycie będzie zrobione i tak dalej. Mam nadzieję, że to będzie wszystko perfekcyjnie wykonane, bo tanio nie jest. dwieście trzydzieści euro. Wiem, że w Polsce jest taniej, ale ja powiem wam, patrzyłem nawet, żeby kupić drugą kierownicę taką samą, założyć sobie ją, a tą wysłać gdzieś do obszycia, tak żeby się nie przejmować czasem. Ale niestety kiepsko Znaleźć jasną kierownicę do mojego samochodu w Niemczech nierealne, nie ma, a jak znalazłem jedną, to była tak kuźwa wytarta i jeszcze kosztowała ponad stówę, to, to bez sensu, wiecie, wysyłać też do Polski kierownicę. Co z tego, że będzie taniej, jak tu muszę kupić kierownicę. Jeden ciul. Znowu czekać, kiedy, ja nie wiem, kiedy pojadę do Polski, czyli bez sensu jakieś tam specjalne czekanie. Tak to wygląda. Więc dlatego właśnie byłem tym samochodzikiem w domu. Niedaleko dziesięć kilometrów. Rzut beretem, że tak powiem. Dobra. Lecimy po naczepkę. Na placu zaczekam na Krzysztofa, chyba że już będzie. I będziemy lecieć. Dobra, podpinamy wszystko. Trzeba sprawdzić, czy towar jest na miejscu. Plomba jest. Świeci wszystko. Do października. Zabezpieczone. Co, jedziemy. Chyba kurde pan gotowy, nie, panie Krzysztofie? Dobra, no to dawaj.
Ty, możemy jeszcze podjechać, dotankować co mamy, kurde, bo i tak pół godziny przed czasem pokazuje, a zajedziemy przynajmniej z pięć dziesięć minut jeszcze wcześniej. No, to jadę od razu na tankowanie. I nie ma nikogo, bardzo fajnie. O długo nie zejdzie. Bo paliwa jest trochę, także jest i Krzysztof. Zatankowany. Teraz wyjechać. Na Krzysztofa zaczekam. Kto tu kurde stoi? Jurgen.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Dzwoniłem właśnie niedawno do firmy, która obszywa kierownicę. No i pytałem się mniej więcej, ile im zejdzie. Oni mówią, że to jest około cztery pięć godzin z taką kierownicą. Także będzie do odbioru gdzieś koło godziny piętnastej. No więc nie ma szans teraz przy powrocie stąd, żebym odebrał. No więc pozostaje po pracy podjechać. Mi się, mi się nie spieszy, bo ja już ten, bo ja już nie mam nic innego do zrobienia, nie? No bo ja mam dzisiaj ten ten odebrać. I witam po krótkiej przerwie. Dojeżdżam do Ost, na West, kontener zdany, ale się oczekałem, żeby tam zdać kontener. Uuu, panie, co się oczekałem normalnie z pół godziny, kurde, w kolejeczce.
Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen und auf die A fahren.
Teraz na Ost i pobrać na plac. No i muszę jechać po kierownicę, kurde. Mam nadzieję, że dostawczak jest na firmie. Wolałbym dostawczakiem niż, kurde, tą ciężarówką jechać. Miałem się zameldować, niestety kontenera nie ma. Dysponent mi napisał, żebym wziął z D B I kontener. A więc jadę na D B I po kontenerek i będzie finito. Kontenerek na placu zastawiony. Teraz tylko, kurde, jechać po kierowniczkę. Przywieźć kierowniczkę i zamontować ją. Przyjechałem po kierowniczkę, jest gotowa, ale muszę zaczekać, aż pani zniesie. Powiedziała, pięć minut potrwa, proszę zaczekać. Zaczekamy. Powiem wam, kierownica zrobiona, zajebista robota. Naprawdę, to co zrobili mi kierownicę, no to teraz naprawdę kozak wygląda. Prezentuje się to mega. No i dopiero wczoraj wam mówiłem o wypadku przy prawoskręcie i proszę bardzo, co dzisiaj się stało? Prawoskręt i najprawdopodobniej śmiertelny wypadek. Nie, to nie jest jeszcze pewne. Naczepa na holenderskich numerach. Nie wiem, czy ktoś zginął w tym wypadku, czy nie. Wiem, że na pewno bardzo jest poważnie. Zresztą widać ogrodzone wszystko. No i prawoskręt. No i my też tutaj często jeździmy. No i widzicie, jak wygląda to. No niestety. A kierowniczka wygląda tak. Dam wam na przebitce jeszcze takie zbliżenie. Także trzeba uważać. Nigdy nie wiecie kiedy.
You try hard to find the answer when no one knows how it feels between disasters. It comes and goes. The life of dreams is moving faster, and no one knows.